Hej, hej! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta i dzisiaj będziemy testowali sobie, jak już możecie zauważyć, Ray Tracing w Minecrafcie. Tak, znajduję się na takiej jednej mapce właśnie do Ray Tracingu i sobie zobaczymy, pokażę wam, ja też sobie zobaczę przy okazji, jak ten cały Ray Tracing wygląda. Tak więc no, jestem w takim jakimś pokoiku. Tutaj proszę bardzo, można przez balkon wyjrzeć, proszę bardzo, jak to wygląda, jak te latarnie wyglądają przeepickie, te pochodnie. No, to jest naprawdę przekozackie. To jest, kurde, no. No to jest, no to pięknie, pięknie to wygląda, no nie umówmy się, no. Przezarąbiste to jest. Ten dywan nawet, to jest zwykły, tak, to jest zwykły żółty dywan. Jak to wygląda? Kurde, te pochodnie i te ogólnie źródła światła to robi dla mnie największe wrażenie. Też patrzcie, jakieś takie tutaj nowe tekstury są. O. Zepsułem. No, przepraszam. No, patrzcie, no to przepięknie to jest. To są łóżeczki, to skrzyneczki jakieś. I proszę, zaraz weźmiemy sobie taką jedną pochodnię. I tutaj i patrzcie, patrzcie, jak to fajnie wygląda, jak się to pochodnie postawi. Pato. Patrzcie, to taki właśnie rozbłysk, o. Ciemno, jasno. Jak zgasi, to tak jeszcze ciemno się przez chwilę robi. No przeepickie to jest, no kurde. No tu woda jest. To jest woda! Aha! Co jest? Taka krystalicznie czysta, fajna. Fajnie to wygląda. Taka czyściutka woda. Dobra, pójdziemy sobie może gdzieś dalej, ale no nie, no ten widok naprawdę robi wrażenie. Dobra, przejdziemy sobie gdzieś dalej. O. Przejdziemy sobie gdzieś dalej. Zaraz, gdzieś tutaj były schodki. Tam są schody, dobra. Tak ciemno, tu jakieś skrzyneczki. No jak te ogniska też są przeepickie. No patrzcie, jakie to jest naprawdę. Aj, szkoda, że tego nie ma na Javie, tylko na Bedrocku jest. Patrzcie, tak wygląda ten mój zamek. Szkoda, że tego nie ma na Javie, tylko jest na Bedrocku. Trochę szkoda. Ale no przepięknie to wygląda, no ja pierniczę, no. Taki Minecraft, w takiego Minecrafta ja mogę grać. Proszę bardzo. Jakby to kogoś interesowało, gramy dzisiaj w Minecrafta sobie na właśnie karcie graficznej Nvidia GeForce RTX 2060. Niestety nie ta 3060 Ti, co miałem wcześniej, ale no teraz mam 2060.
Dobra, nieważne. W innym odcinku wam powiem, dlaczego taka zmiana. Ale dobra, no. Nie no, te lampy redstone'owe naprawdę są przeepickie. Patrzcie, jak to światło się odbija fajnie. Jakie to jest fajne. A sprawdzę sobie jakieś bloczki fajne, na przykład blok diamentu, blok szmaragdu, blok tego, blok złota, blok żelaza, blok i blok emeraldu. No dobra. To jakoś tak się zmieni. To jest blok żelaza! Teraz to wygląda jak żelazo. Teraz to naprawdę wygląda jak żelazo. I to! Dobra, co jak co. Blok żelaza i blok diamentu zrobią na mnie największe wrażenie. Ten emerald też nawet taki fajny, taki jakby trochę 3D są te bloki. No, epicko to wygląda. To złoto też jest spoko. Ale najlepsze moim zdaniem jest diament i żelazo. Przecież najlepsze jest w ogóle żelazo, wygrywa wszystko po prostu. Najładniejszy bloczek po prostu, jaki widziałem. No przeepickie to jest, no. Proszę sobie zobaczyć. To odbija te światło z tych właśnie lamp, nie, z tych lamp redstone'owych, no. No przepięknie to wygląda. Jakiś kurde, no tak jak strasznie klimatyczne, strasznie to klimatyczne jest. Czy ja mogę jakoś włączyć dzień? O, mogę, dobra. Jest, mogę. Patrzcie, jak to wygląda, patrzcie, jak to w dzień wygląda. No też jest, no naprawdę jest dobrze, jest dobrze. Wszystko jest w porządku. Tu jest cave. Sprawdzimy, jak to w cave wygląda. Co tutaj? Tu jest woda! Aha! Przecież tutaj mamy rudę diamentu. Fajne, też taka w 3D się wydaje. Idziemy sobie tam dalej. Kurde. Ej, nie no, przepięknie to wygląda. Zaraz to jakieś światło jest. To pewnie z tej latarni tutaj przychodzi. Co to jest? Ruda żelaza! O kurde, nie wygląda w ogóle, totalnie nie wygląda tak jak ruda żelaza. O, teraz pod oświetleniem to wygląda już, ale patrzcie, jaka ta jedna pochodnia, jak to wszystko wygląda przeepicko. No patrzcie. Jo. Nie, no ale to jest superowe. Ten RTX to jest po prostu... A to jest cobblestone zwykły. To jest zwykły cobblestone. Co jest? Jak to wy... Ja bym nigdy nie powiedział, że to jest cobblestone. A nie, że to jest stone. I że to jest ten. Jak to, o to jest ten, jak to się nazywało? Andezyt, no. Kurde. To jest żelazo oszukańcze. To jest tak samo, o. Kurde. Nie, no przeepicko to wygląda. Przeepicki jest ten ray tracing. O kurde.
Wylecimy sobie na górę. Jeszcze już tutaj popatrzymy. Ja pierniczę, jakie wyjście. Fajnie, fajnie te wyjście z takiej ciemności wygląda. Takie realistyczne bardzo jest. Czekajcie, wyjdę sobie. I cyk, na przykład tak jasno i potem to tak trochę się zmniejsza. To jest tutaj drzewka jeszcze jakieś. Wow, ten zamek przepotężnie wygląda. To są jeszcze te drzewka. Kurde. Ładnie, ładnie to wszystko wygląda, no kurde. Super, super ten ray tracing, no. Szkoda, szkoda, że tego nie ma na Javie, no kurde, no powinno być naprawdę, no bo to jest superowa rzecz, no to jest fajna rzecz. Coś takiego, tak grać normalnie w Minecrafta, wyobraźcie sobie, że wchodzę gdzieś tak na Minecraft 1.19 właśnie, no z tym ray tracingiem, no to jest po prostu przekozackie. No patrzcie to. Te ogniska, to wszystko. Teraz mnie ciekawi, jak wygląda szkło. Weźmiemy sobie jeszcze, o, na przykład te białe szkło, to co? Jasne, dobra, nie wiem. Nie no, te szkło też fajnie wygląda, tylko to jakoś tak to trochę dziwnie wygląda, ale nie wiem, nie wiem. No, kurde, no przepotężne to jest. Przepotężne. Teraz, czy jest jakiś, bo słyszałem, że w tym ray tracingu to można te lustra robić. Czy jest jakiś bloczek, który mi to umożliwia? Ja nie wiem. O. Wow, ho, ho, ho. To jest ten Ruined Portal. Co jest grane? Jak to wygląda? Kurde. Nie, no to jest przepiękne. To jest przepiękne, na serio. Tak mogę się na to patrzeć godzinami. Mogę się na to patrzeć godzinami, naprawdę. To jest lawa tutaj. Jak to wygląda? <laughs> Jakie to... Tak wyjść, teraz tam wejść jeszcze raz to zrobię, o. No. Potężne, potężne to jest. Naprawdę, potężne. Kurde. Nigdy bym nie powiedział, jeszcze tak 2 lata temu, może 3, nigdy bym nie powiedział, że Minecraft tak może wyglądać. Serio. Myślałem, że jakiś tam shader to jest max, ale to po prostu rozwala system. Co nie? No to popatrzcie sobie na to. I w końcu chmury mi się podobają w Minecrafcie, a nie tak, o.
O. Znikła. Dobra, nieważne. Ale w końcu chmury mi się podobają w Minecrafcie. Zawsze, zawsze miałem wyłączone, bo mi się nie podobały. Zaraz mi się podobają. Przyjdziemy sobie gdzieś tu na górę. A to jest ta pochodnia. Patrzcie te pochodnie. To tutaj naprawdę taka jedna pochodnia. Tyle daje światła. No fajnie to wygląda, no. Przekozackie, przekozackie, serio. Czekajcie, wpiszę sobie. Nie mogę Spectatora sobie włączyć, a szkoda. To jest studnia jakaś jest. To woda jest! Co to jest coś tak oświetlone? Co tak oświetla? Nie wiem. Nie wiem, serio, no patrzcie, to ten cobblestone, coś sobie tak... To światło się odbija! Aha! Dlatego coś takiego się robi, bo to światło się odbija. Ej, dobra. To naprawdę fajnie wygląda. No i patrzcie, tam znowu. No i teraz to można diamenty kopać. No te rudy są widoczne, kurde, z 500 metrów. To się tak świeci. Tak właśnie te rudy diamentów właśnie tak światło odbijają. To jest... No fajnie to wygląda. Co to? Jakaś czaszka tutaj, jakaś czaszka jakiegoś dinozaura wielkiego. Patrzcie, to są ile? 4 czerwone pochodnie. Jaki to jest efekt po prostu. No przepięknie to wygląda. Jedyne, czego mi w tym ray tracingu brakuje, to takiej wody, jak jest na shaderach, bo patrzcie, to jest normalnie taka woda normalna minecraftowa, tylko że taka no bardziej przeźroczysta, taka bardziej czysta i no nie taka bajkowa, na pewno taka trochę bardziej realistyczna, ale dalej ma te, o te patrzcie, te takie krechy. Takie krechy dalej ma, to mi się nie podoba właśnie w tej wodzie minecraftowej, ale na shaderach tego nie ma, ale no powinno też ogólnie tego nie być. O! Co? Aha, ja nie wiem, jakaś płytka. No przeepickie to jest, no popatrzcie. Tutaj jeszcze jakiś moment, to jeszcze jakiś do lasu wyjdziemy, może w lesie też coś jakiegoś fajnego będzie. O! Okej.
Time set night wezmę. O. Okej. No wygląda to przeepicko, widzowie, naprawdę. No przesuper. Przesuper, co? <laughs> Dobra. To jakaś kuźnia. Ale te pochodnie naprawdę dają bardzo fajny efekt. Bardzo fajny efekt wizualny, no. Prawie, dobra. Myślę, że tutaj ten odcinek zakończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcielibyście więcej odcinków właśnie z testowania ray tracingu w Minecrafcie, to piszcie w komentarzach śmiało. Ja zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby żaden film was nie ominął oraz żebyście dali łapkę w górę, bo to motywuje. No. Elo.